Jongoli, Jongoli, jo. Robię hita, robię trapa, widzę tego teraz bita, wszystko się dzieje jak ta głupia heroina. Wszystko widzę teraz, pliki, widzę pliki, widzę hiki. Wy nazywacie to wszystko jak te Miki, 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 yeah, yeah, Miki, Miki. Ja liczę pliki, pliki, pliki. Liczę pliki, przelew plik, plik, plik. Przychodzi jak banknot, klik, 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 klik. Klik, klik, klik. Beat, beat, beat. Nawijam wszystko, żeby robić ten hit. Nie robię shitu, robię tego bitu. Wszystko widzę na auto, auto, labo. Teraz Ferrari wsiada w labo. Jadę 20, 20 sekund do setki. 20 sekund do setki. Jak Need for Speed. Jak Need for Speed, yeah, yeah. Jak Need for Speed. Wchodzę jak ten Jogoli, Jogoli. Skrrr.